Siemanko, z strony ja, Chris WLKP, witam serdecznie w kolejnym odcinku Sherlocka, Zbrodnia i Kara. Dzisiaj miała być mafia, ale dzisiaj widzicie jednak Sherlocka. Odcineczek pewnie zrobię troszeczkę krótszy niż wczorajszy, coś około 25 minut, bo ten taki długi mi się długo przesyła i renderuje. Ja tak pogramy przez 30 maksymalnie minut. Będziemy tutaj rozwiązać tę sprawę. A jutro, właśnie w czwartek, zobaczymy się na mafii. W piątek zrobimy sobie dzień wolnego prawdopodobnie. W sobotę pewnie będzie Sherlock i w niedzielę mafia, coś w tym stylu. Ale dobra, nie o tym teraz gadamy. Zadania. Rozwiąż zagadkę zaginionego pociągu, to jest takiego ogólne. Badaj tory, zbadaj odnogę torów Evesham i rozejrzyj się po plaży nad jeziorem. No to jedziemy w takim razie na plażę. Udamy się na plażę, zobaczymy, co tam ciekawego się tutaj szykuje. Mamy teraz drugą 15, kiedy ja to nagrywam. Dobra, to czyli w takim razie zagramy sobie do 20, do 14:45. Sobie zagramy mniej więcej te pół godzinki.
Here we are at the beach that is located near the quarry and Doncaster Station.
Okej, tu mam jakieś ślady, widzę.
These traces were made by a carriage. Look.
No dokładnie, przez wóz.
The vehicle pressed this stone into the ground.
Kamień.
It would have been quite heavy.
Bo ma bardzo ciężki.
Nothing interesting here.
A, to jest miarka. Nie może pomiędzy tymi?
Nothing interesting here. Nothing interesting here.
Nie wiem, jak to w ogóle mierzyć.
Nothing interesting here.
Może jakieś, nie, szerokość może muszę zmierzyć.
Nothing interesting here.
Nie wiem naprawdę.
Nothing interesting here.
O co tu chodzi?
No.
Nie wiem, o co chodzi, dobra, pominę.
The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep.
Okej.
These traces are relatively fresh and were made by a large truck.
Przez dużą ciężarówkę ślady pozostawione. Mamy tutaj jakąś dedukcję, w takim razie sobie z niej skorzystamy. Tak, brakujące tory, węgiel, spalany, specjalny transport, podejrzewam. Właśnie, kurczę, nie wiem, z czym to połączyć. Specjalny transport. Z niczym, dobra. To mi do niczego nie pasuje. Z tym. Podejrzany Meksykanin na stacji. Będzie to chyba. Tak. Tak myślałem. Meksykanie nie żywią urazy do Chilijczyków, w końcu biznes to biznes. Meksykańska firma Caracal żywiła urazę do chilijskiej grupy, ponieważ Chilijczycy podpisali umowę sprzedaży tą kopalnią. I to mi się łączy. Meksykanie zorganizowali pozostanie Chilijczyków w pociągu, dlatego konduktor wyprosił wszystkich poza nimi. Okej, coś mi się to bardziej łączy? Chyba nie. Dobra, na razie w takim razie to już chyba wszyściutko. Nie wiem, brakujące tory do kopalni, zatopiony kamieniołom.
Może to będzie, nie pasuje. Specjalny transport też do niczego nie pasuje, to dobra. W takim razie wychodzimy. Połączyliśmy to, co mieliśmy połączyć. Zobaczymy sobie w takim razie tutaj, czy coś jeszcze, jak może jakieś ślady tutaj znajdę. Nie wiem, zobaczymy właśnie. Dobra, zniszczony wóz.
An abandoned gypsy caravan.
Okej, wóz cygański, porzucony. Tu mamy jeszcze odpadki.
This place was abandoned fairly recently.
Właśnie, opuszczony niedawno. Właśnie wygląda, jakby to zostało tak opuszczone szybciutko w pośpiechu właśnie.
Observing the coastline and the moored boats, we are able to see that the lake's water level dropped. The lake has flooded the quarry.
No tak, spadł.
The dam was probably breached.
Okej, i to wszyściutko tutaj jest, czy nie? Zobaczymy jeszcze sobie na te. Rozejrzyj się po plaży. Dobra, to znaczy, że jeszcze nie wszyściutko. Bo cel to mamy nadal jeszcze do zrobienia. Może tu musimy wejść troszeczkę niżej. O, teraz te. Gdzieś te ślady, coś widoczne? O, wybrzeże, dobra. Odpadki na piasku. Metalowa płytka. Tutaj jest ta metalowa płytka. Las Zarpas.
A label with the name Las Zarpas.
Co to może oznaczać? Nie wiem. Mamy tu jakiś kolejny dowodzik. Przeszukaj archiwa. Dobra, czyli udało się. Więc przeszukaj archiwa. Podejdziemy sobie teraz do naszego tego pojazdu, naszej taksówki. I te archiwa sobie przeszukamy. Zobaczymy, o co tu chodzi. Las Parzasz, czegoś tak. Wyszukaj las Zarpas. Otwarcie pierwszej kolei elektrycznej.
My search should be focused upon the name Las Zarpas.
Okej. Płytka z napisem znaleziona na plaży. To nie będzie to chyba. Właśnie już nie wiem, co to będzie. Kolejną rok tutaj pójdziemy. Zwycięstwo pod Abu Klea. Łamanie Wellington. Skradzione skarby. Tutaj też nic nie widzę o tym. Katastrofa. O, może katastrofa w kopalni? Nie. Kuba rozpruwacz po morderstwa na Whitechapel. Kurczę, właśnie nie widzę tutaj nic. Wielka Śnieżyca. Nie mam też żadnego roku niestety na tym pokazanego tutaj. Na tym las to właśnie, okej. Encyklopedię. Może sztuka i architektura, tu nic nie ma. Tutaj też również nic się tutaj nie łączy. O, jest, proszę. Kontynuuj.
Here it is.
Archiwa przeszukane. Las Zarpas to lider w barkowym transporcie ciężkich ładunków. Las Zarpas należy do meksykańskiego konsorcjum Caracal, zajmującego się przewozem towarów, usługami elektrycznymi i wydobyciem. No okej, mam taką jedną dedukcję, widzę. Meksykański Caracal ma barki. Meksykański Caracal ma barki? O, proszę. I co tu z tego wyniknie? Meksykanie korzystali niedawno z barek na jeziorze, prawdopodobnie do przewiezienia czegoś ciężkiego. Niczym się to nie łączy. Może właśnie tutaj w tym, jakoś tak. Na przykład to. To znaczy, to jest źle. Nie, na razie tak to zostawimy. I to chyba wszyściutko, jeśli o dedukcję chodzi. Zobaczymy tę mapę teraz. Dobra, zbadaj odnogę torów w Evesham. Więc to będzie tutaj. Udamy się tam. Żeby sobie tutaj zbadać. Tu mi się chyba nic z tej dedukcji już nie łączy, szczerze. Tak, tu mi się już tutaj nie łączy, więc możemy sobie kontynuować. Kontynuuj. Dobra, jesteśmy tutaj na tej stacji. I teraz tak, no to jakieś tory w Evesham. Ja muszę to zbadać, dobra. Moim celem jest zbadanie torów, zbadaj odnogę torów i zbadaj tory prowadzące do kamieniołomu przy stacji pomiędzy Chesterfield a Evesham. Chesterfield a Evesham, czyli Doncaster. Tam będziemy musieli się udać, zbadać tory, dobra. Ale nie wiem. Pobujamy się gdzieś tutaj. Wejdę sobie na te tory właśnie. To jest coś do zbadania. Przejdę się wokół nich. Ale nic tutaj nie widzę. Tam już nie ma nawet co iść. Więc udamy się tak kiedyś na drugą stronę. Zobaczymy, o co tam chodzi. Jakąś odnogę torów tu mam zbadać. Jak ja mam się do niej do tej odnogi dostać, bo tu tam nie pójdę. I zaraz cofnie. Tak mi się wydaje. Czy nie? Pusta butelka. Tutaj nic nie ma ciekawego. Nic tu nie ma. Może tutaj? Nie, no tu mnie zaraz cofnie, tak? Dokładnie. Więc nie wiem, zbadaj odnogę torów. No, spoko, tylko odnoga torów jest tutaj, o nie? Gdzie ja mam się tam dostać? Naprawdę nie wiem. Dobra, zbadaj tory prowadzące do kamieniołomu przy stacji pomiędzy Chesterfield... No czyli to tu będzie gdzieś. Nie, udamy się takiego do Doncaster teraz. I zobaczymy sobie, co tam ciekawego jest.
Dobra, kontynuujemy w takim razie. No spoko, tylko powiedzcie mi teraz, co mam to zrobić, naprawdę. Rozjazd kolejowy, no ale to nie. Zbadaj odnogę torów Evesham, to na pewno nie. Zbadaj tory prowadzące do kamieniołomu przy stacji pomiędzy Chesterfield a Evesham. Tory. To będzie chyba... No tylko nie, no to gdzieś tu będzie. Prawda nie wiem. Tam nie pójdę, nawet widzisz, to widzę od razu. Badaj tory. Może o te tory chodzi. Więc jest jakiś rozjazd tutaj jest, widzę.
This railway branch should lead to the quarry. Let us take a look.
Rozjazd.
The switch is rusted, but it still works.
Okej, czyli tutaj tory.
The rail is rusted and looks old, but the railway is still usable.
Okej. Można z nich korzystać. Tu znowu nie ma torów już.
The railway ends here. That is strange.
Badaj to, dobra, mam jakąś dedukcję mamy. Stare, brakujące tory do kopalni i to może. Nie? To czekaj. O proszę, połączyło się. Co to będzie? Pociąg mógł zostać zatopiony. Pociąg nie mógł zatonąć w kamieniołomie, ponieważ stare tory, które do niego prowadzą, brakuje wariantu szyn. Ale mógłby. Się tak wydaje. Nie, nie mógłby. Chyba. Nie wiem, bo to się tu łączy w miarę. Dam na przykład bym to. No nie, to akurat jakoś tutaj dużej różnicy mi to nie zrobi. No nie wiem, wskazówki może. Nie, no naprawdę nie mam pomysłu. A mam też zapisaną gierkę, widzę, więc zbadaj odnogę torów Evesham. No tu? Czy gdzie? To jest kopalnia, to nie. Odnogę torów. Odnogę torów Evesham. Gdzieś tam. Gdzieś tam. No spoko. Kontynuuję w takim razie, zobaczymy, gdzie to będzie. Gdzieś jakaś odnoga torów, kurczę, no to znaczy, że gdzieś tutaj będzie jakieś... A tu już, aż tutaj mnie cofa już. Gdzieś będzie zmiana po prostu kierunku torów i ja muszę to zbadać. W tego, co mi tutaj właśnie gra mówi, to tak to właśnie rozumiem. Tylko tu nie ma żadnej odnogi torów. I możecie zauważyć, no to wszyściutko prosto idzie.
Aha, dobra, jest tutaj. Spoko. Co tu jest? Tutaj jest ta odnoga torów, dobra. Pochodzimy też w okolicy. O proszę, jest tutaj coś. Pozostałości po budynku.
There was a building here not so long ago.
But I don't understand, Holmes. Why would anyone destroy the shed in such a manner?
It was disassembled in great haste. It is most odd.
O, dziwne. Może tutaj coś w środku będzie? To jest dachówka. No, dach w sensie. Proszę, jest T. Znaczy, że możemy tutaj sobie coś tutaj znaleźć ciekawego. Proszę, jest wiele śladów, ok. Ślady ciężarówki. Ślady ciężkiego pojazdu. Dobra.
Traces. Let's take a closer look.
Ślady. Wymierz rozstaw, nie. Zbadaj.
The vehicle would have been heavy, as these tracks are quite deep.
Dokładnie, musiał być ciężki. Jeszcze coś jeszcze do zbadania tu mamy? Może mam przynajmniej, nie wiem. Tutaj. Tylko jak rozstaw torów, no to ja rozumiem. Nie wiem, no tak to?
Nothing interesting here.
Może chodzi po prostu o
Nothing interesting.
takie coś.
The distance between the tracks is about 6 feet 7 inches.
O, jest. 2 metry.
These traces are relatively fresh and were made by a large truck loaded with materials.
Znowu jakaś ciężka ciężarówka.
The traces found at the disassembled shed near Evesham and at the lake were from the same vehicle.
Dokładnie, o tym pomyślałem. Mam tutaj dialog. W pobliżu Evesham znajduje się rozebrany magazyn i głębokie ślady pozostawione przez dziury. Dobra, mamy dialog z kimś. Mam tutaj opisane, z kim mam tu... Nie, zbadaj odnogę torów. Może to coś jeszcze jest do zbadania. Podejdę sobie tutaj bliżej. Badaj.
This road should lead to the town of Evesham.
Isham, ale to dobra, będę mówił Evesham i tyle. Mapa. No jest, właśnie nie, chyba to wszystko tutaj zbadałem, tak mi się wydaje. Musimy teraz z kimś tutaj pogadać. Pewnie tutaj w tym zarządcą tego tutaj, tej okolicy. Tu pewnie coś jeszcze będzie do zbadania. A nie, o dziwo nie. Dobra, pójdziemy do tego tutaj zarządcy. Tego gościa tutaj się tym wszystkim. Tu jest Train Service, to nie. On tutaj rower naprawia. Od, nie, jakichś 4-5 odcinków. Od 7 tak naprawdę.
It appears that there was a small warehouse near your station and that it was disassembled. Why is that?
It was burgled overnight about 2 weeks ago. The police have already started their investigation, but I doubt that they'll find anything.
What was inside the warehouse?
Nothing of value. A few hundred feet of standby rails and some spare railway parts. But it wouldn't be easy to steal all of that. Why would anyone want to?
No właśnie, po co?
See you later, my good man.
Po co to się tak trudził? Brakujące tory, skradzione szyny kolejowe. O proszę, jest. I kolejną mam taką zagadeczkę. Ktoś ukradł szyny, aby dołożyć je do brakujących części torów prowadzących do kopalni. No dobra. O proszę, kolejne połączenie. Tory do kamieniołomu. Ktoś ukradł szyny, aby dołożyć je do brakującej części do kamieniołomu lub ktoś ukradł szyny do kopalni. Ja no damy to. W takim razie będzie. Na razie innych wskazówek nie mam. Okej. Aha, mamy teraz po prostu chyba cel. Rozwiąż zagadkę. To będzie chyba. Ja muszę teraz tutaj bardziej to tym jakoś lepiej. No coś po prostu wiecie. Kopalnie nie, popróbuję tę metodą prób i błędów. O proszę, połączyło się. Pociąg już uwięziony pod zawaloną kopalnią. Tak ja myślałem. I to mi to wszystko tylko łączy, więc teraz tak. A, to było starannie zaplanowane morderstwo. Meksykanie zabili Chilijczyków i więzili pociąg pod zawaloną kopalnią, by ukryć zbrodnię. Nienawiść Meksykanów, sorki, do Chilijczyków zabiła wielu niewinnych ludzi. Musimy działać szybko, skontaktuj się z Lestradem, to jest chyba ten oficer, i pozwól policji wymierzyć sprawiedliwość, nawet jeśli odbędzie się to kosztem międzynarodowego konfliktu lub takiej organizacji przestępczej nie da się zaatakować bezpośrednio. Potrzeba delikatnego podejścia. Daj Mycroftowi szansę na rozwiązanie konfliktu, mimo że sprawa może się przeciągać i obrócić na jego korzyść. Wiecie co, nam się problem, kurczę. Z jednej strony no spoko. Można by było od razu tam jakoś próbować ukarać. Z drugiej strony polityczne gierki, opcja też mi pasuje. No bo to jest organizacja przestępcza, no i raczej to nie jest tak łatwo. Chociaż wiecie co, nie wiem, kurczę. Bo jednej strony szybką reakcją możemy to wszystko popsuć, oni mogą po prostu uciec, jakoś się z tego wywinąć. Kurczę, no nie wiem, naprawdę ciężka decyzja.
Ajajaj. Potrzeba... Może plan przyciągnąć jego wrócić na jego korzyść. Kurczę, no właśnie nie wiem. Naprawdę nie wiem. O co, jak tu to rozwiązać? Aj, mam dylemat naprawdę wielki, kurde. Szybka reakcja, czy powolna polityczne gierki? Szybka reakcja, dobra, może będę żałował tego. Może będę żałował. Ukończono. Ukończono, naprawdę. Była to niełatwa sprawa. No i nie wiem, czy dobrze zrobiłem, naprawdę. Naprawdę nie wiem, czy dobrze zrobiłem.
Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do?
Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices.
Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes?
On the one hand, we have Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble. But it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. Our other option is the local constabulary, and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. All the same, I think that I prefer the force's methods. It would be better to resolve the case quickly and efficiently, without any talk of politics.
Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story.
I did not say that we had finished here yet.
Well, all right. What did I miss?
Watson, we know that the Barcazas Company directors were trapped under the collapsed mines, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party.
But how do you intend to prove... Oh, no. Please don't tell me we have to dig out the mines.
Huh. You may rest assured that I have a far better idea. We have only to use our corrupt Doncaster station master as bait. He will unwittingly trap our Mexican friend.
Of course, you already had a plan. I shall follow you, Holmes.
Okej.
Well, the case is solved, and we shall be heading home. May we have 2 tickets to London, please?
Right away.
Wait, wait a minute. You've solved the case?
In a manner of speaking, can you believe that the rescue service miraculously saved one of the Chileans who were on board the train? The police have ordered his immediate escort to London on the next train.
He pulled through, then? He's alive?
Yes, by extreme good fortune. His condition is quite serious, and the method of transportation has its risk, but he will be held securely by the doctor and police officers. The gentleman carries some vital information on this case. I am sure of it.
Ah, really?
Your station will be famous, Mr. Duff. The journalists will be here before you know it. Goodbye, sir.
Goodbye, gentlemen.
Chłopak się denerwuje, coś ma na sumieniu. Widać.
Gentlemen, you are under arrest.
Caramba! You traitor! You double-crossed me!
Ładny strzał.
Good shot, Watson. I always knew you were a talented marksman.
I didn't want another life lost in this case, Holmes.
Oh my God! I thought I was a dead man.
You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge.
Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on?
Yes, but not in our sitting room, and not with you wearing a blindfold.
Okej. Nienawiść Meksykanów do Chilijczyków zabiła wielu niewinnych ludzi. Zostanie poinformowany w sprawie, odwoła się do starej, dobrej, ślepej sprawiedliwości, wyśle policjantów ze Scotland Yardu, wywołując sensację, to może doprowadzić do konfliktu międzynarodowego. Dobra, znalezione wskazówki, konkluzja. Meksykanie uwięzili Chilijczyków. Wybór moralny, szybka reakcja. Ja zobaczę. Przytrzymam, aby sprawdzić konkluzję. Złom, tak? Rozumiem? Że poszła zła. Szczerze, trudno.
Naprawdę trudno. Taką podjąłem decyzję i musimy ją zaakceptować. Za chwilę zakończyć sprawę i rozpocząć nowy rozdział. Kliknij nie aby określony wybór moralnego, kliknij takie, a wiecie co? Ale spróbujemy może wykonać jeszcze inne konkluzje. Wiecie co? Zobaczymy sobie drugą opcję tego. A wiecie co? Możemy tak zrobić w sumie. Że wszystkie sprawy w tej serii będziemy sobie patrzeć dwie opcje. Bo skoro mogę zobaczyć drugą opcję, jak ona wygląda, jak to się kończy, to chętnie to zrobię, naprawdę. Naprawdę chętnie to zrobię. Dobra. I konkluzja, i damy powiedzmy polityczne gierki. Zobaczymy, jak to się zakończy. Jestem ciekaw, czy jakaś duża różnica będzie. A co, mamy taką możliwość, to chętnie sprawdzę obie możliwości. Mimo wszystko ja nadal jestem za tą możliwością szybkiej reakcji, bo wydaje mi się ona lepsza. Moralnie. Według mnie.
Then the case is solved, Holmes. What do you intend to do?
Well, I shall require assistance for the arrests. There were accomplices.
Ah, but I know that look. You have your own ideas. What are they, Holmes?
On the one hand, we have the local constabulary and advice from our friend Lestrade. The problem we have there is that the authorities seem to be incapable of acting quietly. They rely on brute force. It could result in an international scandal. Our other option is Brother Mycroft and his tedious political games. He will locate the guilty parties without any trouble, but it will be a long and drawn-out process, and possibly with some compromise that will be to Mycroft's benefit. But I think I'd prefer to give Mycroft a chance. We should overlook our personal differences on this occasion.
Let us go home, then. I'd like to begin writing a draft of this story.
I did not say that we had finished here yet.
Well, all right. What did I miss?
Watson, we know that the Barcazas Company directors were trapped under the collapsed mines, along with the train and Robinson's prototype. But we still need to corner the guilty party.
But how do you intend to prove... Oh, no. Please don't tell me we have to dig out the mines.
Huh. You may rest assured that I have a far better idea. We have only to use our corrupt Doncaster.
Of course you all...
Czy to jest po prostu takie samo zakończenie, tylko po prostu jest inna konkluzja?
Well, the in a man the yeah.
Serio? Nie myślałem, to się jakoś różni. Czyli to jest po prostu to samo, tylko moja decyzja jest inna.
Gentlemen, you are under arrest.
Caramba! You traitor! You double-crossed me!
Good shot, Watson. I always knew you were a talented
Nie mogę tego pominąć, więc znów.
marksman.
I didn't want another life lost in this case, Holmes.
Oh my God! I thought I was a dead man.
You shouldn't be so glad about it. You'll be up before the judge.
Your testimony will be of great importance to the investigation. I would remind you that your cooperation will be the best way to ease your sentence. By the way, Watson, would you be so kind as to give me some shooting lessons later on?
Yes, but not in our sitting room, and not with you wearing a blindfold.
Okej, teraz to jest dobre niby, tak? A nie, to wybór moralny, ale ogólnie konkluzja jest zła cała. Okej, dobra, już nie będę po prostu tego patrzył, kończymy tą grę. Więc wybór, czyli wychodzi na to, że wybór moralny naprawdę nie ma żadnego wpływu na zakończenie, może jedynie na konkluzję, ale nie będę już teraz tej konkluzji zmieniał. Więc nie będziemy, ten wybór moralny po prostu, polityczne gierki, wiecie co, no zostawię ten morał, wybór moralny, trudno, ale następnym razem po prostu będziemy tylko jeden, nie będziemy patrzyli drugiej opcji. Mimo wszystko ja uważam, że tamten wybór szybkiej akcji jest o wiele lepszy. Więc co, zostawcie hashtag koniec sprawy, jeśli dotrwaliście do końca, widzimy się w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, jutro widzimy się na Mafii 1 remake'u. W piątek zrobimy sobie dzień przerwy, w sobotę widzimy się na Sherlocku i w niedzielę na Mafii 1 Remake. Tu Chris WLKP. Elo, cześć, na razie.